Przede wszystkim udanych zagrań, dużo samych pozytywnych emocji, dużo zadowolenia. Sędziom, żeby wszystko przebiegało bez jakichś stresów, kolizji, niedomówień, bez tego typu sytuacji i sam turniej uważam za otwarty.
Te turnieje są u nas już od samego prawie zarania, więc to już jest chyba dwudziesty dziewiąty albo trzydziesty turniej, który jest robiony w Żarowie. Z względów bardzo prostych, bo pan Kazimierz jest, to jest raz, a dwa, mamy piękną salę.
I... A ile drużyn występuje dzisiaj w turnieju?
Dzisiaj jest osiem drużyn, a więc z każdego okręgu, tak jak kiedyś było województwo dolnośląskie, więc tak Wrocław dwa, Wałbrzych dwa, Jelenia Góra dwa, Legnica dwa.
A jak przygotowana jest do turnieju żarowska drużyna T K K F?
Ja myślę, że T K K F będzie walczył o miejsce nie na podium, ale o miejsce pierwsze.
Jak zawsze świetnie przygotowane. Mam nadzieję, że e, turniej pójdzie tak jak, tak jak planowałyśmy i mam nadzieję, że utrzymamy poziom, jaki, jaki zawsze tutaj miałyśmy. No i tak, tak, z, tak, z, taką, z takim nastawieniem się tu spotykamy.
A jak wygląda ten sezon? Z jakimi wynikami go kończycie?
Oj, powiem szczerze, że ja nie jestem odpowiednią osobą, która mogłaby to tutaj przedstawić, natomiast wiem, że dziewczyny się spotykają systematycznie. No ja niestety musiałam troszeczkę ze względów zawodowych odpaść, ale myślę, że jest dobrze.
Żeńska drużyna T K K F Chemik Żarów w pełni wykorzystała swoje atuty, dzięki czemu zwyciężyła w turnieju piłki siatkowej o Puchar Okręgu Wałbrzyskiego T K K F Sudety. W nieoficjalnych mistrzostwach województwa amatorek siatkarki z Żarowa okazały się lepsze od ekip z Katowic, Wrocławia, Jeleniej Góry, Janowic Wielkich, Złotoryi oraz Legnicy.
Wczoraj rozegrałyśmy właśnie e, finały z powiatu jeleniogórskiego w L Z S-ie, także no zakwasy są, ale mam nadzieję, że, że będzie dobrze.
A w Żarowie macie chrapkę na wygraną?
Ym, Myślę, że bardzo byśmy chciały, ale liczymy, że dobrze się będziemy bawić po prostu, a wynik jaki będzie, taki będzie.
Drużynę T K K F Chemik Żarów reprezentowały Paulina Kądziołka, Elżbieta Talarska, Magdalena Antoniak, Kamila Renowska, Zuzanna Lepart, Izabela Latała oraz Beata Kądziołka.